Siemano ziomeczki, z tej strony Calkoli. W tym odcinku powiemy sobie tak delikatnie GoHobby and Cards Planet, co lepsze? No właśnie, jak wiecie, szalony kolekcjoner nagrywa z GoHobby, a Sebek nagrywa z Cards Planet. Wezmę przesyłkę ten z Cards Planet i z GoHobby. Tak jakby to tak leciuteńko wyjaśnić. Sorka, ale nagrywam z laptopa, nieraz nagrywam z komputera, z kamerki, ale zamówiłem sobie właśnie z GoHobby i z Card Planet takie małe koszuleczki na te złote karty, Double Trouble itp., żeby też zasłaniać kody. Żeby na przykład tu mamy kod, nie? To będzie czarne, no, ale to chyba wszyscy wiecie. Opakowałem już tak delikatnie Thiago Silva, dużą limitkę XXL, jak samo widać po dużym wyglądzie i po tym, że nie ma kodu. W tym odcinku to by było na tyle. Ja będę kończył. Cześć. Narka.